W ogóle wyobraź sobie, jacy bogaci ci muszą być ludzie, co kurwa stawiają te kościoły. To jest najmniej potrzebna rzecz, jaka istnieje, a najwięcej kosztuje zawsze. I jeszcze, i jeszcze ludzie kurwa dają na to datki. Wstyd.
I tak się teraz trzeba mrużyć.
Dariusz Zawadzki.
Kurwa mać, my bad, zagapiłem się.
Co to było?
Kabieda zegarek na ręce? Zajebisty zegarek za sto pięćdziesiąt złotych. Właśnie to jest kurwa, o to chodzi jak coś, nie? I sobie teraz takim chodzę. Mnie już kurwa nie interesują zegarki w życiu, widzowie. Właśnie to jest kurwa prawdziwy kunszt.
Podobno jest, y, znaczy i, podobno jest. Jest wysłana oficjalka do Kika, że mają usunąć konto A M G, nie? Ma konto zostać usunięte podobno, nie? Znaczy podobno, no będzie usunięte.
Widać, widzowie, już trzeci tydzień chodzę na siłkę.
Na co?
Na trzeci tydzień na siłkę chodzę. Pięć dni w tygodniu. No, co nie widać?
Co?
Nie widać?
Mm, a mogę nie spowiadać?
O.
Ile zarabiasz w tym kiku? Kurwa, no tak y, dopiero się tutaj rozbuja, no. Najwięcej ile zarobiłem, tak średnio zarabiam teraz dwa ka dolarów za streama. Z samych reklam.
Mam się zacząć drzeć? Jeszcze raz mi przerwę, będę się bardzo głośno darł. No i przez ciebie mi...
Powiedziałam ci, że teraz ja
przez... Tak, ale mi zapierdalasz gitarę jakimś kurwa pierdoleniem.
Nie drzyj się.
No, no to mi przerywasz znowu, no to ja mówię, że mam się mogę zacząć drzeć, zacząłem drzeć. Jak mi pozwalasz, się będę darł.
Jezu majszki, ale bym wytarmosił twoje cycuszki.
Dzięki.
Ta jest ładna. O ty kurwa szczurze. O ty kurwa gruba szczurze z Kindera w okularach. Ta jest brzydka.
W ogóle zajebiście, że wszystkich ziomków trzyma na, na szafce.
Ej kurwa, nie pokazuj, ja pierdolę, ty.
Co?
Czekaj, odwróć się, odwróć się.
Co? Przecież tu nic nie ma.
Hi.
Please no touch me.
Okej, sorry.
No, no,
Ja jestem trochę blacharą. Trochę jestem, nie? Tak totalnie, totalnie dobra, kurwa. Statement, widzowie. Statement prosto z serca. Bywam czasem blacharą. Naprawdę. Bywam czasem blacharą. Czy można mnie wyrwać na ładne auto? Można mnie wyrwać na ładne auto. Szczególnie w Korei, na B M W, Audi, Mercedes. Wtedy po pierwsze, nie dość, że to jest fajne auto, to jeszcze po drugie wiesz, że jest dziany. No i jesa, i tak się żyje, widzowie, nie?
Może widzisz, ona może potrzebuje jakiegoś bodźca, trochę bardziej agresywnie może.
A kurwa!
Się wystraszyłem.
A, że agresywnie.
Kurwa jeba.
Zanim zaczniemy odcinek, sponsorem odcinka jest C S G O Skins, na którym znajdziecie masę lootboxów, które możecie otworzyć. Dodatkowo macie szansę na codzienną darmową skrzynkę. Na stronie możecie toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Oprócz tego znajdziecie Exchanger, gdzie możecie wymienić skiny na coś lepszego. A doładowując konto z kodem trzytrzy dostajecie darmowe dwa złote dziesięć groszy i dziesięć procent bonusu do doładowania. Strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich.
A to jest slap czy kiss?
Slap.
Slap.
Trwała jakaś rozmowa, ktoś się śmiał i nagle, być może w połowie jakiegoś wypowiadanego słowa,
Oła, ty szmato! O kur...
wszystkim zgasła świadomość.
Aż mi spadły słuchawki.
Chociaż w sumie, jakbym miała dostać parę milionów, no może bym się zastanowiła i mogłabym się puścić. Wiecie, za parę milionów sprzedać dupę? Kurwa. To jakby to ma, to ma nawet podwójne korzyści. Bo to jest tak, ty jesteś o parę milionów bogatszy, no nie? Ludzie o tobie będą gadać, co wygeneruje ci jakiś zawsze znowu jakiś dodatkowy zasięg i znowu pieniądze, więc zarobisz sobie jeszcze więcej z tego. A potem mając już te wszystkie miliony na koncie, o, kupisz sobie taką Teslę, kupisz sobie taką Teslę i wypierdalasz, nie? Jakby i nic się wtedy już nie interesuje, już masz chillerę utopy, masz wypierdolone. Tak się powinno żyć właśnie. Tak powinno wyglądać życie, widzowie. Tak powinno wyglądać życie.
No, no takie opalone ciało, to by te kurwy leciały jeszcze bardziej. Co?
Daj Bóg!
Ty chyba nie narzekasz ostatnio, co? Na, na jakieś wrażenia, kurwa, damsko-męskie.
Dużo porno oglądam.
Co ty, kurwa? Malucha odpalasz do chuja, czy co? Jakiegoś starego?
O Jezus Maria.
Ej, w ogóle cieszę się w chuj, że mamy w końcu zarabianie na filmie. O kurwa, to nie tu. Ale widzicie, ile kanał zarobił chociaż.
Wiesz co to kiss or slap? Oni nas o to proszą teraz.
Jeszcze raz?
Kiss or slap.
Pocałunek albo klaps?
No ale z liścia w twarz, może być w policzek.
W sensie ty ode mnie, czy ja tobie?
No chyba ty mi.
Wolałbym kiss.
Albo ja tobie, ale to w policzek może być już. Tutaj widzowie nie ten.
Dawaj.
No. No, wystarczy.
Chyba mam coś z sercem. Coś mnie tutaj boli. Nie wiem, czy to, czy to nie zawał. Chyba musimy... Chyba... <laughs> Chyba trzeba to sprawdzić.
Brzmisz jak zatarty silnik do chuja, nie?
Kurwy jestem? Jestem czy nie, kurwa?
No jesteś!
Księża burżuje! Poznań, Poznań, Grunwald i Jeżyce to bardziej pojebane dzielnice.
No możesz, możesz tutaj chwilę po ten, poprezentować się.
To co?
Kurwa, widzowie skrzynki zamknęli!
Zamknęli skrzynki, K C I P przestali płacić.
Jest kole- to teraz kolejny zawodnik wjeżdża. Kurwa.
A kurwa. No kurwa, siup w ten głupi dziób.
Kurwa, nie chlejcie tyle! Pogadaj coś, kurwa, bo ja muszę też przyodziać.
Kurwa, widzisz mnie?
Dobra, już.
Weź, weź
Siemano, kurwa!
Pokaż się, żulu jebany.
Już!
Ale, ale masz czopkę obspermioną, kurwa, ty.
Loda robiłem, za szlugi.
Chyba jakaś afera z Krosna, kurwa, jakaś była.
Kurwa, przeliczyłem się, było zajebiście, byłem milionerem, kurwa, z streamów siano i chuj w dupę.
Słuchaj, wy jak obrażacie laski kogoś laski, poczekaj, zatrzymaj. Jak obrażacie kogoś laski na streamie, to jesteście cwaniacy, jak przyjeżdżacie do miasta.
A ty do mnie coś, co? Jeszcze raz.
Tak, bo wy wyzywacie kurwa laski przez neta, a jak przyjeżdżacie do miasta, to jesteście kozaki, kurwa.
Jakie laski przez neta wyzywam ci?
To sobie zobacz archiwum.
Co?
Zobacz archiwum, ja się spotkamy niedługo w Warszawie.
Kogo ja ci wyzywam, chłopie? Normalny jesteś?
Mogę ci kurwa dupsko wylizać, malutka.
Ale masz kurwa kielochy.
Spierdalaj.
Co to kurwa jest?
No Technożur, kurwa, co ty nie znasz?
Siostra Orka.
Jak się oblizuje.
Ojej,
Hi.
Hello.
Hello, where are you from?
No siema, Cwelu.
Jakiegoś zajebistego grzyba.
Unkę.
Powiem ci, gdzie możesz przetrzymać i dobrze się nachlać.
Unkę. Damian grr.
Głośniej te dialogi, kurwa, Hubik, jesteś upośledzony, nie da się głośniej, jest wszystko na sto procent.
Dobra.
Unkę?
Mogę pomóc, ale gdzie mam szukać tych grzybów?
Damian grr.
Co wierzy?
Czy, a widziałeś babkę, która się sama oślepiła celowo, żeby utożsamiać, utożsamiała się jako ślepa? Co? Słucham?
I went blind on purpose, but I don't feel it
O kurwa, gruba też jest świadomie, czy o co chodzi? Też specjalnie przytyła, żeby się utożsamić z grubymi ludźmi, czy co?
was a choice.
Nie chcę mieć dziecka, nie chcę mieć rodziny, nie chcę mieć domu, nie chcę mieć drzewa. No i tyle.
Czyli oni przycho- oni kładą ten puchar na chwilę, tak? I zaraz go biorą znowu. <laughs> Ja pierdolę.
A gdzie dzieci? Dobra, ja tu leję w chuj.
Przestań.
<laughs> A masz cycuszki, kurwa, nakręciłem się na ciebie. Ale masz dupeczkę, kurwa, jeszcze lepsza. Mmm. Krówko, chodź tu. Mu, mu do pana.
Powiem widzowie, że trochę mnie odkleiło od tego Lola, bo mówię, ja myślałem, że to wszystko ma miejsce dopiero w sobotę, nie? A nie w piątek i się zajęłem trochę w akcji, bo tak patrzę w kalendarz, mówię, kurwa, teraz jest, to jest w piątek, nie? Dziś jest sobota.
Czekaj. Kurwa, dobra.
O! Śmieciu! No nie rób! Nie rób, ła! A ci pod pachą zaraz kurwa wezmę te gargulce. No ła!
A to boli?
No boli! A ła! No, kurwa, ty nie masz, bo ty kurwa łysa cipa jesteś.
Patrz, jak to działa? Opcje trasy. Na telefonie trzy kropki w rogu trasa, opcje trasy unikaj opłat. Google wtedy obliczy trasę bez wjazdu na płatne odcinki, na przykład autostradę D jeden czy ekspresówkę R cztery. To sprawdza się na sytuacji, gdzie opłaty obowiązują tylko na wyznaczonych drogach.
Nie słuchałem, powiedz mi, powiedz mi w skrócie, bo jadę samochodem i wyprzedzam pierdolony traktor, więc nie myśl mi tu nade mną.
No, słuchaj czasami.
No nie dam rady słuchać, jak się skupiam na drodze, rozumiesz?
Że już wiesz,
Renata podobno dzwoni do ciebie.
Niech spierdala.
<laughs>
Jak ma być to już kurwa na kamerze.
To nie jest kurwa, ja pierdolę. Wy jesteście tak kurwa zepsuci, nie, że to jest obłęd. Są kolory na kubkach, to L G B T. Ktoś pali papierosy cienkie, to jest gejem albo L G B T. Wy macie sprany mózg od tych informacji.
Kasia zdradzała od dawna Patiro.
Oni nie są razem, no nie są.
Nie, nie, nie są, nie? Bo nie. Pat, Kaśka zdradzała razem da, dawno Patiro. Czemu, czy miałam powiedzieć o tym? No każdy wiedział, nie? Tylko nie Patiro, nie?
Jebać tej kwana, k***a! Jebać tej kwana! Tego sfela, k***a, jebać go!